Ta kobieta niemal doprowadziła do upadku kariery Neymara, ale ostatecznie to nagranie okazało się jego ratunkiem.
Sabe por quê? Sabe por quê? Porque você me agrediu ontem.
To ona jako pierwsza napisała do niego na Instagramie, mówiąc, że chce się z nim spotkać. Neymar zorganizował jej nawet bilet powrotny i zakwaterowanie w jednym z najbardziej luksusowych hoteli we Francji. Pierwszy wieczór minął spokojnie, wszystko wyglądało zupełnie zwyczajnie, jednak następnego dnia sprawy przybrały zupełnie inny obrót. Kiedy Neymar wrócił z treningu, ona miała już w pokoju ustawioną kamerę. Zaczęła na niego krzyczeć, próbując wymusić jakąkolwiek reakcję, ale on zachował pełny spokój i nie dał się sprowokować. Jej plan legł w gruzach już w tym momencie, lecz nie zamierzała na tym poprzestać. Po powrocie do swojego kraju oskarżyła go o napaść. Neymar natychmiast odpowiedział, publikując całą ich rozmowę, czym ujawnił jej prawdziwe zamiary. To skłoniło policję do dokładniejszego śledztwa, w trakcie którego odnaleziono nagranie pokazujące, jak próbowała go wywołać do agresji. Ostatecznie uznano ją za winną fałszywego oskarżenia i groziła jej kara więzienia za próbę zniszczenia jego reputacji.